Odgłos szeleszczenia reklamówkami 10 kilometrów dalej, mój pies. Kiedy ona nalega na zrobienie selfie. Piątek wieczór, poniedziałek rano. Kiedy zginiesz pierwszy i patrzysz, jak cały twój team umiera. Kto jest dobrym chłopcem? Sam już nie wiem, Stefan, sam już nie wiem. Rysunek 3D w notatniku. Granie medykiem w gry komputerowe, żołnierz medyk, medyk. Jak wkręcić swojego faceta. Kiedy Facebook przypomina mi rzeczy, które pisałem 5 lat temu. Zima, lato. Kiedy przyszykujesz się do wyjścia i twoi znajomi nie odbierają telefonu. Kiedy on powiedział, że będzie za 5 minut, a minęło 5 minut i 30 sekund. Kiedy od tygodnia jestem na diecie i widzę pyszne, tłuste i soczyste mięsko. Kiedy ona mówi, że lubi skejterów. Mam pytanie, dzisiaj na obiad znowu schabowy? Taki jesteś mądry? To chodź na solo. Dźwięk otwierania paczki chipsów, cała szkoła. Dzieci tak szybko dorastają. No niby fajnie, tyle że ja nie mam kota. Ona, moich rodziców nie ma w domu, on, nie martw się, wrócą. Kopśnij lajka, byczku. Chciałbym zmienić świat, ja chciałbym zmienić twoją twarz. Ech. Kiedy nakłamałeś w swoim CV, ale i tak dostałeś pracę. Oldschoolowy metalowiec Starter Pack. Chcę zarabiać więcej pieniędzy, okej. Puszki topoli, puszki patoli. Kłamiesz, cyganisz. Przywitanie z psem. Kiedy w komentarzach na fejsie ktoś napisał dokładnie to, co ty chciałeś. Błąd przy klonowaniu. I ci wegetarianie się karmią takim gównem codziennie? Czasem nawet on się uśmiecha. Czas nie oszczędza nikogo.
Kiedy Bóg gra w kosza. Każda laska ma dwie twarze, strzeż się przed tą drugą. Mój tata ze mną w 1991 roku i ja z kotem. Psycholog. Sijtowie to nasza specjalność. Kiedy bawisz się w chowanego i ktoś mija twoją kryjówkę. Na żywo GTA 5. Trzymam dysk w zamrażarce, żeby zawsze mieć najświeższe dane. Jak cię rozpoznam, podjadę czerwonym Ferrari. Kiedy widzisz, jak jakiś polski youtuber dostaje wpierdol na przystanku. Umówiłem się z dziewczyną, która uwielbia owoce morza, po 5 minutach wyszła ode mnie nie żegnając się, dziwna kobieta. Moment, w którym Mati zrozumiał, że są fajniejsze rzeczy niż gry komputerowe. Najbardziej przerażająca rzecz, jaką może zrobić dentysta. Mam nadzieję, że przebijesz 100 tysięcy jak najszybciej i mam nadzieję, że będę w odcinku. 144p, 1080 PHD. Dzień, w którym Naruto dostał swojego pierwszego Transformersa. Rzadkie zdjęcie przedstawiające ulatującą duszę z ciała weganina. Ja, pieniądze nigdy mnie nie zmienią, ja po wygraniu 5 złotych w zdrapce. Do jakiego Subwaya dziecko, kanapkę to ja ci w domu naszykuję. Ja, spokojnie nie będę się o to czepiała, ja po 5 sekundach. Moje życie na dwóch obrazkach. Ja dzisiaj nic nie odwalę, zachowam rozum i godność człowieka, wino. Uważam, że przesadzasz, z pewnością spodoba mi się praca w tym miejscu. Ktoś chyba nie czyta tablic rejestracyjnych. CO wciskają nam firmy odzieżowe, czego tak naprawdę chcemy. Ukończenie studiów z wyróżnieniem, dobrze płatna praca, memy.
Kiedy chłopak powie mi, że słodko wyglądam. Kto zrobił to lepiej? Kiedy nakłamałeś w CV na temat swoich umiejętności pracy w Excelu. Kiedy ktoś opowiada ludziom historię, a ty brałeś w niej udział i wiesz, że wszystko, co mówi, to ściema. Kiedy wychodząc po deszczu na spacer usłyszysz pod butami chrupnięcie. Kiedy potrafisz się przywitać w trzech różnych językach. Kiedy pan za daleko rzuci piłkę. Przepraszam, że byłem dupkiem, ale błagam, daj mi wejść do środka. Twoja twarz, kiedy dopiero co podlałeś ogródek, a po chwili zaczął padać deszcz. Ja przyniosłeś towar, dealer oczywiście. Jeśli coś jest głupie i działa, to nie jest to głupie. Ona, przyjedziesz do mnie? On, nie mogę prowadzić, jestem ślepy. Ona, jestem napalona, on. Tylko jedna łyżeczka. Kiedy twoja sałatka opowiada śmieszne żarty. Chciałbym być kiedyś w tak szczęśliwym związku. Kiedy wkładasz rękę do kieszeni i nie czujesz w niej telefonu. Kiedy musisz odinstalować jakąś grę, bo skończyło ci się miejsce na dysku. Kiedy jesteś na imprezie u ludzi, którzy mają basen i jako jedyna lubisz pływać. 100 złotych, 99,90. Wewnątrz mnie toczy się odwieczną walka między dobrem i złem i jakimś cudem za każdym razem wygrywa głupota. Scooby-Doo nauczył nas jednego, to w ludziach siedzą największe potwory. Kiedy trochę nie pasuje, ale jest naprawdę duża przecena. Gdybym dostawał dolara za każdym razem, kiedy ktoś zrobi dla mnie coś miłego. Znajomi, jakie masz plany na weekend? Ja? Kiedy znajdziesz nowego przyjaciela i on cię opuści tak jak wszyscy do tej pory. Kiedy jesz, bo jesteś smutna i nagle wychodzi, że jesteś smutna i gruba. A dziś ubiorę się w stylu, niech wie co stracił. Dawaj następny filmik, byczku.